Witam. W dzisiejszym odcinku trochę pogawędka, ale dzisiaj też będziecie mieli filmiki normalnego życia, tylko że no widzicie, jak ciężko z czasem. Tytuł taki, no bo zaczniemy od pracy. Jak wiecie, yy, zmieniłem pracę, ponieważ dostałem lepszą propozycję finansową. W poprzednim y, miejscu pracy było tak, że jeden dzień robiłem trzy godziny, jeden, go-, jeden dzień pięć godzin, jeden siedem, a raz dziesięć i znowu trzy, dwa i tak w kółko Macieja. Obecnie pracuję w firmie, która zajmuje się pomnikami i kostką wokół pomników. Wiadomo, kostkę będę robił ja. I teraz ogólnie jeszcze takie, można powiedzieć, ten, no to jest praca po dość dużym obszarze Polski. Najczęściej, gdzie byłem już, o, Wrocław, Łódź, Warszawa, Oświęcim, Częstochowa, no i takie mniejsze miejscowości, ale powiem wam, że ogółem fajnie, dlatego że ja bardzo lubię jeździć. I czemu nie nagrywam tych rzeczy, widoków czy czegoś, nie wiem. Może kiedyś nagram, może nie. Nie jestem zwolennikiem nagrywania gdzieś tam w pracy czy coś tam. Dom. No niestety, no co do mieszkania, no to kurczę, przyjeżdżam późno. No bo wiadomo, że jeśli jest to daleka trasa, no to przyjeżdżam bardzo późno i po prostu wszystko idzie jak idzie. W tygodniu nie mam czasu na nagrywanie filmików, więc każde dni wolne będę musiał nagrywać filmiki, które będą mi pozwalały na to, żeby sobie to wszystko poukładać. Co do sąsiada, powiem wam tak, ja się do niego nie odzywam, a on chodząc koło mnie rzuca różnymi wyzwiskami w moim kierunku. Podchodzi bliżej, nie wiem, może chce mnie uderzyć albo coś, nie wiem, co on tam ma w głowie.
No raczej pusto ma w głowie niestety, jeśli się tak zachowuje. Czy się boję? Nie. Kiedyś muszę pierwszy raz oberwać od kogoś, co nie? <laughs> Ale słuchajcie, to nagrywanie filmów i pokazywanie niektórych elementów pokazuje, że ludzie są bardzo nietypowi. Łamie przepisy, a stara się być człowiekiem, który ten, no zobaczymy, co się tam rozwinie to dalej jakoś, czy nie. No zobaczymy. Ogólnie dziwię mu się, że przy kamerach się nie boi. Widocznie już jest na takim etapie, że sam nie wie, co robi ze sobą. No ale dobrze, bo jedna rzecz się wyjaśniła. A co dalej będzie, to będzie. Jeśli chodzi o garaż, wczoraj cały dzień wywoziłem rzeczy do garażu, złomy i tak dalej. Naprawdę miałem dosyć już. A jechać coś załatwić jeszcze, no masakra. W tych urzędach wszędzie kolejki takie. Jeśli chodzi o takie inne rzeczy, no to powiem wam, że no trzeba się naszykować do wszystkiego, tak? No troszkę kurę teraz tam robię ten kurnik całkiem inaczej niż chciałem, bo muszę to pozmieniać. Będzie miała, można powiedzieć, że ocieplony ten, ten, no zobaczymy. Styropian mam, no to mogę jej tam zarobić, to nie jest kłopot. Druga sprawa, druga sprawa. No jeszcze teraz grzyby, tak? No trzeba pojechać zobaczyć, może zarobię w słoiki, bo dawno już nie robiłem słoiki. Więc trzeba kupić ocet, porobić to wszystko. Będziemy widzieć co i jak, tak? No jest godzina szósta trzydzieści. Później trzeba automat włączyć, zrobić pranie ogólnie, zrobić coś tam.
Do sklepu podjechać. Muszę mojej mamie zarobić zakupy, pojechać, gdzie to mam, pojechać na grzyby, przyjechać, pojechać do, na działkę, dorobić jeszcze tam rzeczy. O, na działce trochę drzew było ucinanych, gałęzi i tak dalej. No muszę też przywieźć gałązki tutaj tym. Tylko zastanawiam się trochę nad tym, ale zobaczymy. Roboty jest dużo, czasu mało. Dzisiaj jakiś też zmęczony jest, te oczy małe, widzicie. No i tak zawsze coś. Tu robimy to, tu robimy to, tu robimy to, tu jechać po to, tam zamówić to, zobaczyć za tym, za tamtym. No i tak kurde leci to jak masakra. Co dzisiaj w planach? No mówię, dzisiaj w planach ogólnie jest wzięcie się za grzyby. Podjechać, zobaczyć, pozbierać. Co będzie z tego odcinek? Może w poniedziałek dopiero. Złom. Pokażę wam coś fajnego. Fajny odcinek. I naprawdę zapraszam na ten odcinek, bo się nie spodziewacie, co znalazłem w krzakach. I pokażę wam dzisiaj znowu garaż. Co się tam zmieniło, co przybyło, co yy, dojdzie, co odejdzie. Wszystko wam pokażę. Aha, no i kilka rzeczy dzisiaj muszę pojechać, trochę złomowych, trochę takich. No jest dużo dzisiaj roboty. Więc zapraszam serdecznie, pozdrawiam i witam nowych.